Sklep motoryzacyjny Karbownik, części i akcesoria. Zapraszamy do naszego stacjonarnego punktu sprzedaży oraz serwisu. Wodzisław Śląski, Jastrzębska sto dziewięćdziesiąt dwa.
Zawodnicy Odry Centrum dwa Wodzisław Śląski rocznika tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem wygrali drugą regionalną ligę juniorów z dorobkiem osiemdziesięciu dwóch punktów. Drugi w tabeli Rekord do Wodzisławian stracił pięć oczek. Zespół Odry występujący w grupie pierwszej nie plasuje się już tak dobrze. Wodzisławianie na koniec sezonu zajęli jedenastą lokatę. W ostatnim spotkaniu ligowym młodzi zawodnicy Odry sprawili sobie jednak miły prezent, rozbijając na własnym stadionie Ruch Chorzów aż jedenaście do zera. Przejdźmy jednak do wydarzeń boiskowych. Wynik tego meczu otworzył Jacek Wuwer, który bramkarza Ruchu pokonał spokojnym, mierzonym strzałem. Na dwa do zera podwyższył Łukasz Krakowczyk, który równie spokojnie uderzył głową. Trzecie trafienie przypadło także Krakowczykowi, któremu nie pozostało nic innego jak skutecznie wykończyć akcję. Kilka minut później Krakowczyk skompletował klasycznego hat-tricka, po raz kolejny wykańczając akcję kolegów. Odra prowadzi cztery do zera, a bramkarz Ruchu ma już wyraźnie dość. Po przerwie na listę strzelców wpisał się Tomek Okraszewski. Szóste trafienie dorzucił Karol Sitek, który świetnie wszedł w pole karne i strzałem w krótki róg pokonał bramkarza gości. Bramka numer siedem to ponownie Sitek i ponownie uderzenie w krótki róg. Na osiem do zera wynik meczu podwyższył Kacper Szweda, który co prawda na raty, ale skutecznie wykończył akcję. Dziewiątą bramkę w tym meczu, a czwartą na swoim koncie zapisał Łukasz Krakowczyk. Zawodnik ładnie minął bramkarza i skierował piłkę do pustej bramki. Bramka numer dziesięć wpadła po uderzeniu Miłosza Dywańskiego, który, jak podpowiada kolega przy kamerze, strzelił swoją pierwszą bramkę w sezonie. Wynik meczu na jedenaście do zera dla Odry ustalił po raz piąty w tym meczu Łukasz Krakowczyk. W Wodzisławiu było zatem się z czego cieszyć.
Wszystko.
Tak się bawi, wygrywa Oderka! Hej! Tak się bawi, wygrywa Oderka! Hej!
Tak się bawi, wygrywa Oderka! Hej! Kto wygrał mecz? Odra! Odra!
A już na sam koniec koledzy z drużyny w bardzo fajny sposób pożegnali Jacka Buwera i Miłosza Dywańskiego, którzy trafią do drużyny Piasta Gliwice. Stamtąd na pewno łatwiej będzie im trafić do, kto wie, może nawet piłkarskiej ekstraklasy.
Bogu rzuci się I tak.